No, no fajna, no pięć trzy to bardziej w hokeja, prawda, ale na pewno kibiców, kibiców na pewno to zadowala i pięć bramek się zdobywa, ale trzy się traci.
No takie warunki zimowe były.
No widzieliśmy, że niektóre strza-, jeden strzał był, można powiedzieć, pięknej urody, ale dwie bramki, no to takie, chociaż tu nad murem tak samo. Mógł, mógł bramkarz wziąć według mnie, znaczy obronić, nie udało się, ale, ale jedną bramkę to sobie sami strzeliliśmy. No zobaczymy, jest nad czym pracować i na pewno zgranie nie było najważniejsze w tym meczu, bo jeszcze daleka droga do tego, jeśli chodzi o zgranie i w ofensywie, i w defensywie.
A Gołębiewski?
No też pierwszy raz spotkał się tu z chłopakami, bo wczoraj późnym wieczorem przyjechał, dzisiaj zagrał. Mógł lepiej wypaść, wiadomo, ale to spokojnie, jeszcze nie miałem dużo czasu nawet, żeby z nim porozmawiać, jak ten okres przygotowawczy wyglądał w Górniku, bo rozpoczął go z Zabrzem. No i ja liczę na tego chłopaka, że, że będzie skuteczny. No dzisiaj jedną strzelił, można powiedzieć najłatwiejszą z tych najłatwiejszych w stylu Ziela, bo zastąpił Ziela i tak to wyszło, ale na pewno myślę, że z niego będziemy mieli pożytek.
Też w Kleszczowie głównie motoryka, czy w związku z tym, że ten obóz przygotowawczy taki krótki, to też zgrywanie już zespołu?
Motoryka na pewno, a zgrywanie to zobaczymy od aury, bo, bo wiem, że tam boisko nie jest tak osłonięte, jak jest wiatr, to strasznie tam wieje i na pewno sprawy taktyczne e, nie możemy robić, bo stać, prawda, i tłumaczyć na wietrze to jest ciężko i dla mnie, i dla, na pewno dla zawodników. No zobaczymy. Na pewno motoryka, nad taktyką też byśmy chcieli popracować, a czy nam dane będzie, to już zobaczymy jaka aura.
No właśnie, bierze pan kogoś z młodych, bo dzisiaj dosyć tam ciekawie i Żubrowski i, i tutaj, czy, czy ktoś tam pojedzie z tych chłopaków?
No nie jest w tej dwudziestce piątce Żubrowski, jest Janiec, jest Bączek i jest Papka, który obecnie leczy kontuzję, ale tam już ma do nas dołączyć do, do zajęć. To jest ta grupa młodych, którzy będą się uczyć od tych starszych i kto wie, no może, może zasłużą na to, żeby zagrać.
Ja cieszę się, że, że dołączyłem do drużyny, bo wiem, jaka to jest drużyna, drużyna z charakterem, który pokazała w lidze i mam nadzieję, że, że ja w tej grupie się odnajdę. W moim wypadku muszę pomyśleć o tym i popracować tak, żeby w tym, w tym składzie jakieś swoje miejsce znaleźć. I nad tym będę pracował, później, później przyjdzie czas na to, żeby rozliczać mnie.
No właśnie, bo Korona to gra też tak trochę podobnie, nie wiem jakby się tam Górniku, ale tutaj jednym napastnikiem. Czy ty się lepiej czujesz jako jedyny, jedyny napastnik, czy raczej jak ktoś tam z tobą współpracuje?
Hmm, najlepiej czuję się na boisku, więc e, to jest taka kwestia, ale myślę, że lepiej gra mi się jako wysunięty napastnik jeden. E, z te, tak, z, z tego dzisiejszego meczu zauważyłem, że, że będą warunki ku temu, żeby mieć dużo sytuacji, albo ja, albo, albo drużyna, bo gramy.
Na samej szpicy.
Dużo, dużo zawodników jest kreatywnych i potrafi grać piłkę taką do przodu prostopadłą.
Daniel, y, Korona to taka trampolina dla ciebie, żeby, nie wiem, wrócić do, do Warszawy, czy raczej nie myślisz o tym, tylko skupiasz się na tych pół roku w Kielcach, a, a co będzie później, to się zobaczy.
Wiadomo, że można by przyjąć różne opcje, czy to jest degradacja, czy awans, czy, czy jeszcze jakieś inne rozwiązania. Ja myślę, że o tym głównie, żeby, żeby grać dobrze, żeby się rozwijać i to jest mój główny cel. Jeśli ja będę grał dobrze, no to, to na pewno kroczek do przodu zrobię.
No właśnie, jak ty oceniasz, bo pewnie obserwowałeś jesienią, Korona to jest, można porównać do Górnika, czy jest to mimo wszystko taki lepszy zespół? Nie patrzę, nie mówię o tabeli, bo to wiadomo.
No tak, yy, myślę, że, że jest więcej doświadczonych zawodników, bo teraz w Górniku było tak bardziej pół na pół. Część młodych zawodników, która kompletnie młodych, którzy wchodzili dopiero do, do ekstraklasy, a część bardzo doświadczonych. Tutaj jest większa grupa ludzi, którzy są doświadczeni, między innymi Vuković, który, który no, ciągnie całą tą grę i nadaje ton tej drużynie. Więc z całym szacunkiem dla, dla chłopaków z Górnika i dla drużyny, w której, w której byłem, ale myślę, że poziom sportowy piłkarski jest wyższy.